Uwaga! Film zawiera treści paramentalne, więc jeśli jesteś chory na padaczkę, nie oglądaj tego materiału. Jest w nim dużo przemocy i Norbiego. A teraz kilo boczku w dłoni i miłego oglądania. To jest szynka Gulir. Jak widzicie, ma ona pewien ogonek, nie mam pojęcia, po co on tu jest, ale szynka jest dobra. Szynka zawiera niewielkie ilości Norbiego, jak nie wiecie nadal, kto to Norbi, to już wam mówię. Norbi to sympatyczny grubas, który kupi wam w sklepiku szkolnym pałeczkę lodową. A za co? Też chcę wiedzieć, ale kuźwa nie wiem. Tu macie kolejną szynkę. Szynka zawiera w sobie bardzo spore ilości tłuszczu i jest. No kurde. Co to jest? To nie jest szynka, tylko ten, no jak on miał. Pizduś. Pizduś, co tu robisz? Wypieprzaj mi z ekranu, później się pochwalisz swoją namiętnością. Nara. Tu macie szynkę, która ma niesłychanie bardzo małe ilości tłuszczu i jest. Noż japier. Kolejny syf. Spadaj stąd, grubasie. Dobra, czekajcie, muszę kompa przeczyścić, bo jakieś nuby mi na kompa się wkradły Z W. Dobra, chyba usunąłem te wirusy z kompa. Tu macie szynkę Alir, jest precyzyjnie ścięta i ma oznaki Norbiego. Nie, nie, e, przepraszam, już nie będę. Tak poza tym, jak już się tak rozgadałem, to Norbi na Skype'ie szuka znajomych, ale nikt nie może go dodać, bo zepsuł kompa, a telefon wyrzucił przez okno, bo myślał, że telefon ma w sobie wartości odżywcze. Dodajcie Norbiego na Skype'ie, jego nick to jestem Norbi i szukam znajomych. Z góry dziękuję. Chcemy was jeszcze szybko zaprosić do konkursu, w którym każdy ma szansę wygrać. Do wygrania kanapka z szynka plus bonus szynką i majonezem. Szczegóły na naszej stronie. Szynka Elo.